Przepraszam wam, was, że tego nie pokazałem, ale patrzcie, jak tu się...
Ani, ani nice'a.
Tu się...
Już?
Co?
No co już tak?
Ja chociaż tu na nice rzucam, próbuję. Bo Excellenta nie ma szans. Oczy, ogólnie zbiliśmy to w piątkę na luziku.
E, z, y,
Widzę, na, w piątkę na luziku i teraz łapiemy. Teraz się musi złapać.
a jakie C P?
Że jedna osoba złapała? Ej, ale tu się ewidentnie nie chce złapać.
No to ja mam większe.
Jakie macie?
A ile masz
A ty złapałeś?
Jakie? Jakie macie?
Dwa, osiem. No a Patryk ma największe.
dwa dziewięćdziesiąt. dwa dziewięćdziesiąt. No. Widzowie. To się nie złapie, to będę bardzo smutny. I zawiedziony. Na tym Pokemonie. A przydałoby się złapać.
Nie złapię.
Nie wiem, miałam jeszcze siedemnaście boli, ja czekam.
Ma dziewięć boli.
Nie! Nie, miałbym nice'a i, on... i nie, Jezus, i przed było.
No nie, robię.
No, Jezus, tak blisko nice'a, ale jednak tak daleko, widzowie.
No nie! No co jest?
Ej, co ja rzuciłem? Jezus, dobra, działa. Rzuciłem. No, on jest jeden z lepszych. Nice, nice! Rzuciłem nice'a. On jest jeden z lepszych atakerów. Jest jeden z lepszych atakerów w Pokemonach.
Nie.
Ale nie powinien
Aha, dobra, dobra, czyli ja nie złapię.
Ej, rzuciła mi za pierwszym bolem uciekł normalnie.
No, on się, on tak robi. Jezus, ja pierwszego, ja jednego nice'a już trafiłem.
Y, jeszcze sześć.
Drugi nice.
Excellent!
Co?
Co? Excellenta!
Chłopie Excellenta na tym trafił. A mi dwa razy się obkręciło.
Nie! Nie siadł, dwa bole.
dwanaście. Jezus, widzowie, mamy zawał. Stefan miał Excellenta i tego nie złapał, wyobraźcie sobie to.
No nie, no nie. Ostatni ból, czaisz?
No i ja jeszcze mam dwanaście, więc, bo ja czekam, ale... Jejku.
Uciekł.
Mi się łapie jeszcze dwa, yy, nice.
Uciekł mi.
Nie, dwa. Dwa razy się obkręcił, mam jeszcze...
Jak kto wsadził Shiny Snorlaxa?
Nie wiem.
Czy to jest to Shiny, czy to normalny?
Mam jeszcze jedenaście rzutów.
Normalny.
Raz. Nie, dwa razy. Jeszcze dziesięć.
Nie, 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 nie.
Nie, jeszcze dziesięć rzutów mam.
Mi uciekł.
dziesięć rzutów jeszcze.
Ja mam jeszcze jednego.
się śmiałeś, masz?
Ja bym, ja bym zbił a, Mega Alakazama jeszcze.
Śmiałeś się.
I zbijemy potem Mega Alakazama później?
Zobacz. Ultra bestia.
Ej, będziecie bić Mega
Really?
To jest, to jest ultra bestia.
Alakazama?
By to jest legenda, ale pochodząca z innego wymiaru.
A gdzie to znaleźć? No ale patrz.
Teoretycznie.
No w legendarnych nie
No, a...
Bo to jest ultra bestia.
ma. A gdzie można znaleźć?
Nie, właśnie nie ma jeszcze.
To jest Bóg chyba.
To, no, to jest robak, ale nie ma jeszcze znacznika ultra bestie.
Ale co?
A Ultra Bestie nie mieli, nie mieli ulti, Ultra Bola?
Mieli, ale to, to już się nie liczy jako taki eventowy Ultra Bestia, tylko po prostu.
Ej! Ej, będziecie bić mega bez... Znaczy mega Alakazama?
A gdzie jest?
No nie, nie ma. Godzinę temu? Ej, w ogóle Patryk!
A ta a Ultra Bestia jest lepsza, jest taka sama jak legenda? Ale przecież czekaj, tam cię...
To teoretycznie Ultra Bestia jest o, troszkę lepsza.
Ej, co to jest w ogóle test your me metal a steel type Pokémon?
No, czekaj.
Czekajcie, ja chcę tylko to złapać, dobra? Zaraz pogadamy.
Tak, mogę.
No.
A ty nie złapałeś już?
Jeszcze nie. Ja mam jeszcze osiem boli.
No, on jest strasznie wkurzający ten Pokémon.
Mogę.
No i mały.
Najmniejsza legenda.
Mały. No, to nie jest nawet legenda.
Ej, kto idzie za pięć dni na Rock'n'Rolla?
No, każdy, każdy chyba wyszedł.
Z którego to jest regionu?
To?
Z którego to regionu?
Alola.
Ile masz kasy?
Alola?
Alola, no.
Rock'n'Rolla to jest Alola?
Czekaj. Nie Roggenrola, to.
To jest Alola i to jest Ultra Bestia.
Czekaj, mama. Łapię to jeszcze.
A bo ty już idziesz, Patryk, do domu.
No, mama.
Kochanie, buziaczka.
Ale nie eventowo.
Dobra.
Jak coś to dzwoni, ile, napisz mi, ile masz kasy potem, bo cię prosiłam, bo jak coś to ci doładuję, pa.
Dobra, pa. Pa. Dobra.
I kupimy zdalnego i dzwoń do mnie, jak będziesz.
Dobra. Dobra.
Laki!
Czekaj, co?
Laki, laki!
Jest Lucky Frienda mamy!
Kto laki? Ale kto ma laki?
Ja z moją mamą mam Lucky Frienda.
Komputer w promocji bez abonamentu
Jest. Let's go.
Skąd macie?
gratis. Wejdź teraz na...
Pięć set? Czy jak? Jak macie?
Dostałem komputer za dwieście złotych.
Nie, mogę
Patryk, ile masz boli?
Czekaj, jeszcze pięć.
Ja. A ty nagrywasz?
Już cztery, tak, tak, tak.
Wrzucisz na YouTube?
Tak, tak.
To siema, siema.
Jeszcze, jeszcze, cztery, już cztery bole.
Ej, nagramy Stumble Bumble potem?
No, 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 zobaczymy, czy jeszcze będę.
Wtorek, bo...
Great, jest great, let's go, great, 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 to już jest dobrze.
Ja, ej, ja który ma...
To great to już jest dobrze na tym Pokemonie.
Ej, ty zgarnąłeś Nice'a i Greata, ja Excellent. Dobra, pokaż, pokaż bolę, pokaż bolę.
Czekaj, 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 Stefan, ja chcę teraz odejść.
Nie
Dobra. No jak, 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 jak to złapiesz, jeszcze dwa bole.
Tylko proszę babci, potem godzinkę masz i do domu.
Dobra. O, już do godziny mogę zostać, dobra. Czekaj, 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 ja chcę sam, dobra? Muszę być. Czekaj, ja, ja sobie tu przejdę się dookoła. Nie. Jezus! Ostatnim bolem! Ostatnim!
A ty się złapałeś?
No to tyle na ten odcinek. Na razie.